Wonder how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Wonder how do I feel? Creatures lie here.
Witam się bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skywarsów. Jest dzisiaj ze mną...
A, no tak, yy, Hyzio. Z fanartami.
No, czyli Blockman. E, nie, bo oni jeszcze nie są przyzwyczajeni. To jest inaczej Blo Blockman, inaczej... E, oni się chyba, on, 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 oni się chyba jeszcze znają ten, pod ten, pod Smoczek sześćdziesiąt sześć, ale mniejsza z tym.
Ej, patrz jaki park. Tak.
E, dzisiaj jest też trochę taki specjalny odcinek, bo Hyzio, no, zrobił dla mnie dwa fa fanarty.
E, ja. Ja.
Pierwszy z nich przedstawia mnie chyba na, na green screen z kamerą ja, jak nagrywam. To jest chyba ten, ten najlepszy, który on mi wysłał. A drugi to mi, nie wiem, mi przypomina on Ender Dra- Dragona z, Mi z Minecrafta. Nie wiem czemu.
I on tam, tam taką trzy lampę trzyma, czy coś takiego, z lata z taką lampą.
Aha! A ja myślałem, że on, że on strzela o, ogniem.
Nie, tam, tam trochę jeszcze oddycha ogniem, znaczy oddycha, no zionie trochę.
O dobra, dobra. Ro, rozumiem, ale według mnie z tych dwóch to, wy, to, to wygra ten P S M mnie, bo to jest taki pro, prosty, ale według mnie ładny.
No właśnie o to mi chodziło, żeby to z takich kresek było, nic takiego.
No.
Ale ogólnie weź zobacz, jak tam wycieniowałem ogólnie.
Yy, już patrzę, już patrzę.
Chodzi mi o te lampy z Ender Dragonem, nie? Tak fajnie wycieniowane.
No spoko wszystko.
No dobra, no to co? No,
O to dobra, no to po prostu mapa.
no grzyb.
Idziemy se na twierdza jeden.
To jeden. No właśnie.
Ej, no nie chrup na nagraniu, taka mała prośba, taka tycia.
Ja nie mogę się powstrzymać, one, one są pyszne.
No co, a co ty żresz?
Sypsy. Ten sypsy. Sypsy. Am, am, am. <laughs> Jak ty zadyszałeś tak ten mikrofon.
Co, prze, y, przepraszam wa, was bardzo, coś mi dzisiaj wzięło.
Dostał raka płuc.
<laughs> Ile raka płuc, to chyba ty żeś dostał.
Żebyś wiedział.
Y, trzymamy się razem jakby co.
Mhm.
Ale nie w tym sensie, wiesz.
<laughs>
Znam ciebie.
Ja ciebie też.
Hyzio, ja, ja ciebie moc... Wiesz, że to zabrzmiało...
Ej, pamiętasz, jak graliśmy wczoraj Creativerse?
No w Creativersy, no.
Pamiętasz to? No to wiesz, że zostawiłeś serwer otwarty i ci zabrałem piecyk.
No i co z tego?
To, że ci zabrałem piecyk, jestem hardcorem.
A ja... A ja, a ja mam ich... A ja mam ich dwa.
A, aha, dobra, nieważne. <laughs> Nic nie mówiłem.
Nie no, bo ja sobie tam z Blockmanem pomiędzy odcinkiem stworzyłem nowy serwer i tam sobie po, po, pograliśmy.
Ale w Creativerse.
No w Creativersy, a ja tam mam, mam jeszcze in, in, inny świat do, do, do odcinków.
Dobra, mam włączego, włączonego antyknoka, więc...
No bo ten syn na cheatach gra.
Cicho tam. Cicho.
Czekaj, ja, ja cię tutaj dobuduję. Ej, ja, jaki masz miecz?
Cześć. Diaks. Masz dwa diaksy.
E, ale, ale jaki? Bo ja, bo ja, bo ja mam enchant, en, enchantowany.
Po prostu. To chodź tu ma... Aha, dobra.
Czy, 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 mam, mam, mam zwykłe spodenki? To weź te enchantowane.
Heh, mango.
Yy, dobra, spychacza sobie wezmę.
Mango. Hehehe.
Wiesz co, taka sprawa, ja bym poszedł tam już się budował na środek może.
Ale mam łuk.
A ja mam strzał, jak chcesz, to ja ci mogę dać.
Ach, prawie zrzuciłem.
Mhm. O Jezu, źle postawiłem blok.
Kurde, tak widzę, gdzie celuję, nie?
Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, szybko.
Idę, idę, idę.
Czy tu jeszcze tak, które dobuduję, żeby było bezpieczniej.
Jestem. <laughs> Bo wiesz, a ja to nie jestem bezpieczny.
No wiesz co, mogłem się spo... tego... Czekaj, o, odsuń się. Taki mały myk, żeby z... jeden blok zajął dwa bloki.
Nie wiesz, gdzie jestem. Nigdy nie będziesz wiedzieć. Bo tutaj jest darmowa skrzynka i dostałem fajny łuk.
Słuchaj, ja...
A dasz mi strzały?
Uwaga, zrzu zrzucam tam ci strzały.
Nie, gdzie zrzucasz?
No tam, gdzie się bud buduje.
Okej.
Jestem na samym środeczku. Słuchaj, ja cię, ja cię tu będę krył, ty idź na samą górę.
Okay. Daj strzały.
No tam ci już dałem, no tam. Dobra, idź, idź do góry tam, no tam, tam leżą.
Gdzie?
Idź, idź do góry, idź do góry, ja ci tutaj będę krył.
Nieważne. Okej.
O, dobra, kto, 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 ktoś strzela, szyb, szybko do góry.
O cholera.
Ale tu są schody. Ała! Ej, ktoś ma mocny łuk. Z drugiej strony, drugo, dru, druga strona, mo, strasznie mocny łuk.
Ja go już podpaliłem. Prawie, prawie, prawie padł, wiesz. Ale nie mam strzał.
Ma, mam łuk, mam strzała jed, jedną, weź.
Dobra. Chociaż jedno.
Mam trzydzieści dwa dwa diamenty z Ender Chesta, z Blitzstara.
Okej. Przydadzą się.
Ja, ja sobie coś skraftuję, teraz coś potrzebujesz?
Nie bardzo. Dobra. Zrzuciłem go! Zrzuciłem go! Zrzuciłem tego z łukiem. Jak ktoś tu chyba przyszedł, wiesz. Albo i nie. Uwaga.
Dobra, ja jestem prawie cały diaksowy.
Sobie patrzę po... Dobra, a ja tak średnio.
Słuchaj, czy, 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 czy potrze, potrzebujesz y, hełm, hełm, hełm diaksowy mam zwykły.
No to daj.
Weź, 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 bo ten ci się przyda.
Okej.
Mam... O mój Boże.
E, swoim głosem próbuję zagłuszyć to, co się tam u ciebie dzieje, tak?
Jasne, że tak. Kurde. Ech, nie wiem, nie wiem, co zrobić. Zawsze tak musi być na nagraniach.
E, tam jest gościu, się czai, on ma ble, Blaze'a.
Serio. Gdzie?
Chodź tu na taj, tajne, on ma Ender Dragona.
Mm. O mój Boże! Okej, mam kilaurę. Jest! Och, mam jeden H P. Jeszcze się nie bijemy, nie? Jeszcze się nie bijemy.
Nie, to sobie patrzę, co on miał.
Ale dobra, oni się tam nie kłócą, tylko e, mówią o moim wujku i tak dalej.
Dobra, ej, słuchaj, y, patrzyłeś jakąś lepszą coś. Ej, czy ty mu wziąłeś to jego jajo?
Jakie jajo? Ja nie mam żadnego jaja.
On miał jajo, które mu pozwalało się przemieniać w smoka.
Boże święty. O mój Boże.
Jezus Maria, dobra. Wiesz co, może się ten kawałek taki trochę przyciszy.
Dobra, dzięki.
Tak po przyjacielsku, żeby tego nie było słychać.
No właśnie, bo wiesz, no to tak...
Ej, to skoro...
Bo...
Ej, stój, stój, skoro ja nie mam jaja,
Ja też nie mam.
no to ono było się spać, a wiesz co, ono by nam się przydało. Ej, jesteśmy tylko we dwóch.
I wywaliłeś klatę diaksową.
Ale nie, bo ja mam lep, lepszą, z ochroną dwójką.
Ja nie mam prawie niczego.
Słuchaj, to wiesz co?
No. Maczuga, tak.
Masz wędkę. <clears throat>
A po co?
Sobie mówiłem, że i tak coś, że wywalamy wszystko i się na łapki bijemy.
Aha.
Zł- złowiłem cię.
Mmm, ciekawe. Na łapki się bijemy, tak? Ale...
No ale możemy sobie zostawić jedzenie, żeby, wiesz.
Dobra, mam...
Ale wszystko, miecze, całą zbroję.
Okej.
Dobra. Ym, nic nie słychać, jakby co to ludzie, wy nic nie słyszycie.
Ale to wszystko dlatego, że od jednej rzeczy się zaczęło.
Dobra, nie, no nie, mów mi to potem po opowiesz.
Dobra, ale to nic nawet jest, nie jest ważnego ani prywatnego, więc no.
Dobra, spokojnie, mam tutaj dwie miksturki umiejętności.
A ja nie.
No co sobie, sobie wziąłem? Czyli, bo to są jeszcze takie rzeczy, które bym mógł sobie wziąć, a ja bym nie chciał tego, żeby tutaj to było. Ty, ty mi tam nie chrup! Dobra, nic, wy nic nie słyszeliście, okej? Ani... E!
No gdzie ty jesteś? No wy, no, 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 no wywalaj wszystko.
A ja wywaliłem wszystko.
No i jeszcze zbroję.
A, zbroja, zapomniałem, czekaj, bo nie zauważyłem jej. Już wywalam. Już.
I chodź tutaj na sam na, na dach, be, będzie lepiej.
O, ja będzie walka.
Ja, ja, se, ja, be, ja, ja będę stąd zaczynał. Słuchaj, patrz.
Ale nie ma mieczy, nie ma mieczy.
Nie, nie, no nie mam nic, mogę ci nawet ekran udostępnić, mam samą, mam, mam tylko bigos.
Dobra, nie trzeba.
Słuchaj, patrz, ja na w tym, a ty na tamtym drzewku i się spotykamy tu na środku.
Okej.
Gotowe, czekaj, muszę sobie zjeść bigos. Dobra.
A ja muszę wywalić ten hełmik.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedziemy!
Trzy, dwa, jeden.
A, spadłem!
Ale zauważ, że ja ci krytyki zadaję.
Bo ty masz kilaurę!
Ja, ja, ale nie.
Spad-, spadłem i się zabiłem.
Spadł. Ej, dobra, yy, otwieram sobie skrzyneczkę, poczekaj, daj mi sekundę.
Mam trzy dusze, to jest raczej za mało.
Skrzyneczka.
To jest dusze. No weź ty nie śpiewaj.
O, szabla hu, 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 husarka.
Przepraszam. No, no nic, ziewnąłem.
Co to było? No, <laughs> takie, to jest takie głośne, jeśli chodzi.
Dobra, chodź na lodowiec jeden.
Lodowiec jeden, lodowiec jeden jestem. No, to pyszne.
Nie zwracajcie na, na niego uwagi. Taka rada.
No, ble, ble. Mm, dobra.
Ej, wiesz co? Muszę chyba zmienić o tobie informację na, na mojej stronie.
Czemu?
Wku, wkuwający oraz idiotyczny kole, kolega Lisiastego.
Dlaczego? Dałem ci fanarty, aż dwa.
Co, co mi dałeś?
Dwa fanarty.
No dobra, ale chodzi o to, że to, gdybyś nie był idiotą, to byś nie chr...
Ej, ale... Ale zmień hazardzista w C S G O, bo jednak nie, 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 nie ma hazardu, bo się nie udało.
Dobra, to zmienię.
No.
Ale idiota chyba nas do, do, do bo jaki normalny czło-, człowiek specjalnie tak ten.
Ale nie, ja nie specjalnie, ja po prostu sobie chrupię i tyle.
No a to co?
To nie jest normalne?
No nie, to, to akurat nie było normalne.
Boże, dostałem jakiś, kurde, miecz prawie z drewna i kurde, tutaj znowu...
Wi-, y, wicher mroku.
Nie.
<clears throat>
Chodzi, że prawie z drewna, czyli żelazny. <laughs> Chodzi mi o to, że w ogóle mam diaksowy, a przy tym to jest jakby drewniany.
Mój Boże, itemy.
Jesteśmy obok siebie, czy kto jest obok, obok mnie?
Chyba jesteśmy obok siebie i nic nie słyszę. Dobra, słyszę już. O mój Boże.
<clears throat> Dobra. <clears throat>
Dobra.
Jaką miałem chrypę, Jezu.
Masz raka. A wiesz, co jest, wiesz, skutki raka to chrypa. Dobra. Nie! Nie ogarniasz, co się stało.
Jezu, gościu w diaksowym mnie zabił.
Ej, ja też spadłem, ale wiesz, co się stało?
Jezu.
Dostałem... Bo słuchaj, spadłem, spadłem, nie?
Ale nie, ale, a wy, a wy z areny, no to nie wychodź, nie wychodź. Słuchaj, dobra nie, tylko zobacz ten.
A ja wyszedłem z...
Wejdź na ten kompas i sobie przejedź po tych główkach. Zobaczysz taki jeden dziw, dziwny nick.
Po jakich główkach?
No, jak naciśniesz prawym na kompas, to masz takie główki, tak?
Nie, jakie główki?
No, no masz graczy.
Na kompas?
No, nacho-, nachodzisz i, pra-, i, i prawym.
Ale który kompas?
No a ty gdzie jest? Ty, ty wlazłeś z areny?
No.
A tu... Nie, ja myślałem, że jest na arenie, posłuchaj, tu...
A to czekaj, to jest, to była jaka?
Ale już nie możesz wejść.
Mogę obserwować.
No to to było ten, to jest, y, już ci mówię, to jest...
No.
Czekaj, to jest gracz X P dusze. O Jezu, nie wiem, to jest... Czekaj, mówię, na czacie będzie. Yy, Wex otwiera skrzynkę, obecnie posiada
A nie masz po prawej jaka to ten?
Mam duszę, ranga, gracz. Nie wiem, ale do, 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 dobra, po, powiem ci, o co mi chodzi. To jest gościu, który ma nick y, Fapek sto, tysiąc dwieście trzydzieści cztery.
Mhm. <laughs> Ej,
Ale dobra, mniej, mniejsza, mniej, mniejsza o to, y, y, Chaos jeden.
ej mój, okej, Chaos jeden jestem.
Gdzieś ja się tu tak to, trochę do was przesunę. Czy mi się wydaje, czy tu jest bardziej jasny ten green screen?
Ej, gdzie ty jesteś? Jesteś na Chaos jeden C.
No jestem.
Czego jest osób? siedem? Nie, osiem teraz.
osiem, osiem.
No to dobra, to jesteś.
Czekaj, blo... Yy... Jest trzy sekundy.
Tak. I się rozpoczęła.
Dobra. No, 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 to chyba jesteśmy na tej samej.
Mm, jak się tak wydaje.
Jakie beznadziejne itemki.
U mnie takie średnie. Jeśli chodzi o...
O, dobra, teraz już trochę lepsze. Teraz to y, ten... Y, już się postarali z, z itemami.
Dobra, ja mam cały... Ja już mam wszystko armor. Dobra, więc...
Ja mam tylko gacie i, i czapkę i to trochę śmiesznie wygląda.
A mam maskę Kajko.
A tam ma maski chyba nic... Maski chyba nic nie robią. Jest, te, ta, ta gra mnie zaczyna zagłuszać. O, tu jest chyba kolejny.
Nie, prawie go zrzuciłem, kurde. Ale by było blisko.
Wypadł, wypadł, no nie zabił mnie.
O mój Boże.
Czemu ja poszedłem na takiego gościa? Ej, wylazłem z areny.
O, no to sobie obserwuj Chaos jeden, obserwuj sobie po prostu.
Dowiedzony Mars jeden, West jeden, West jeden.
Co? Co to miało być? Czemu się nagle zmienił w nietoperza?
Blockman, dobra, jestem.
Patrz, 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 patrz.
Ładny mieczyk.
Co? <laughs>
On... On ma wampira.
A ja, ja go zrzuciłem normalnie rybą.
Ej, on ma wampira, czy on... Nie, nie wiem, czy znała taka klasa, ale ja pamiętam, że jest klasa, która pozwala się teleportować do, do innych graczy.
O, to fajnie. Zależy, czy ty ją masz, czy ktoś inny ma, bo to znowu
Na samym środku jest gościu w prawie całym secie diaksowym, ale wszystko, co ma z diaksowego, ma enchantowane i ma jeszcze ubijacza.
wiem, o którego chodzi. Kurde. Muszę z nim walczyć? Chyba nie muszę, nie?
Je, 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 jeżeli jest w, je, jeżeli chcesz wygrać, czekaj, popatrzę tutaj, czy nie ma innych ludzi.
Nie ma, nie ma. O mój Boże!
No to...
A!
No i wykok, wy, wykoksił się gostek. O Jezu, ale mnie dreszcz.
No i tak.
Jezu, nie chcę, żeby, chcę, żeby mnie było widać na nagraniu.
<gasps> Coś wybuchnie. A nie, nic nie wybuchło.
Ała, czekajcie. Ktoś był w kiblu.
Nie chcę umierać.
Zamienił się w nietoperza.
Gdzie jest? Cholera. Ty cholero. Dobra, mam trzy dusze. Na jaką mapę?
Dobra, os ostatnia mapka w tym odcinku, chodź na park jeden.
Park jeden.
No mleko.
Kurde, nie. Czekaj, pomyliłem się. Czyli leave.
Czekaj szybko, cztery na osiem.
Park.
pięć na osiem, odli odliczanie.
Jestem.
Dobra, jesteś sześć na osiem. O, tam jesteś, cześć, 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 cześć.
Mam, mam dwóch typów.
Cześć, widzisz mnie? Tu, tu, tu jakiś gościu ma premium, je, je, jeden z tych.
Mhm. Super.
Karol dwa sześć sześć osiem. Nie, ucinaj mnie ta kamera, tego to ja nie chcę.
No, no. A i te chipsy smakują jak placki ziemniaczane. Taka ciekawostka na temat lejsów, okej? Ojej, powiedziałem firmę. <laughs> Ej, tamten typek chyba się chce zabić, który jest obok mnie, ale tylko mi się tak zdaje. <gasps> O kurde, ile mam w ogóle strzał.
Mm, Tu, tu są trzy skrzynki? Są trzy skrzynki.
Ty, ja to są trzy, a to są trzy? Serio? A tak, są...
No i jed, w jednej się te, trzeba tutaj gdzieś wkopać. Tylko jest jeszcze sztuka. Gdzie ona jest?
A ja wiem, gdzie jest, bo ja mam, bo ja widzę.
O, też mam... Ona jest chyba pod craftingiem.
Nie, ona jest tak y, pod piecykiem.
O! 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 O!
Kogoś zabiłem.
Co to miało być?
Ale to co?
No zabiłeś mnie!
Nie, ale nie, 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 kłamiesz.
O, się teleportował i mnie zabiłeś! Blockman zabija Lisiasty ty!
Ale ja nawet nie wiedziałam, że to ty wiesz.
Słuchaj, nie, bo ja się tam biłem z gościem, on, on użył zdolności i się teleportował i, a, i akurat wtedy, kiedy strzała strzała leciała, się teleportował i ona trafiła we mnie, a miałem low H P.
<laughs> No to, to trochę szkoda, ja chciałem...
Cześć, się muszę odsunąć trochę. No wiem, że ja nie chciałeś, ale to było dziwne.
No wiem.
Na środku się bije dwóch gości.
Nie.
I jeden z nich ma ubijacza i jeden z nich jest wampirem. Ten, który był wampirem, właśnie spadł.
Biję, biłem go łukiem, ogarniasz? Biłem go łukiem.
Aha. Dobra. To było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i was zapraszam jeszcze na moją stronę internetową, więc dzięki, cześć i na razie.
Papa. Żegnam. Dajcie lajka. Dajcie lajka.
I can't stop.